Czy jedziemy na luzie, czy pod presją, to gdzieś tam wynik jest taki sam, w granicach plus minus dwa punkty i, i tak to wygląda. Także no jak jeśli pojedziemy tam lepiej, to będzie super i na pewno zrobimy wszystko, żeby tak się stało. Tak jak rozmawialiśmy przed sezonem, że jeśli mamy cokolwiek w tym roku gdzieś tam urwać, to musiałaby pojechać cała drużyna tak jak w zeszłym roku, bo, bo gdzieś tam e, jeśli Chris robi w granicach dziesięciu punktów, to jest stanowczo za mało, to powinno być robione, że powinniśmy robić w pięciu po osiem punktów i dorzucać juniorzy jakieś punkty, to wtedy mieliśmy szansę na zwycięstwa. Ale no nie udaje nam się, to zawsze jedzie trzech zawodników, albo dwóch juniorzy, albo trzech seniorów i, i przeplatają tak, raz ci jadą lepiej, raz ci jadą lepiej, gdzieś tam może oprócz Chrisa, który jakiś tam miewa słabsze biegi, ale ogólnie gdzieś tam wynik w granicach tych dziewięciu dziesięciu punktów robi. I pozytywów. Pozytyw na pewno będzie w postaci naszych juniorów, którzy te doświadczenie ekstraligowe zebrali i wiedzą jeszcze, ile to pracy przed nami wszystkimi, przed nimi przede wszystkim, żeby, żeby nawiązywać walkę z seniorami w Ekstralidze, bo to jest naprawdę, nie jest naprawdę łatwe zadanie, ale na pewno ten, ten sezon zaprocentuje w przyszłości dla nich.
Częstochowski tor ostatnio znowu sprzyja ściganiu, to mogą, może być dobre widowisko i też chyba trzeba być bardzo szybkim i dobrze spasowanym do tego toru.
Jak wszędzie, ale przede wszystkim chyba jak u nas, bo nasz tor jest taki, że, że nie wybacza błędów i braku prędkości. Nawet jeśli wygrywamy te starty, to widać, że to jest cztery kółka na naszym torze, to jest bardzo długo i, i, i często i gęsto te pozycje tracimy. I częstochowski tor jest podobny, jeśli gdzieś tam nawet gospodarze początek sezonu, jak się nie dopasowali u siebie, to, no to gdzieś tam dostawali w ucho dosyć mocno i, i takie te tory szybkie to naprawdę są wymagające, żeby, żeby to wszystko dobrze pozgrywać.